Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż to się stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Oto słowo Pańskie. Niech punktem wyjścia do naszych dzisiejszych rozważań będzie pierwsze czytanie i historia proroka Jeremiasza, którego spotykamy w bardzo trudnym dla siebie momencie. Został pomówiony przez swoich rodaków przed królem i skazany przez niego na śmierć. I to śmierć okrutną. Został wrzucony do cysterny, w której kiedyś była woda. To były takie specjalne pojemniki, może trochę przypominające nasze jakieś kontenery albo murowane baseny, bardzo głębokie, w których przechowywano wodę. Oczywiście wody w nich już nie było, był tylko muł, błoto i właśnie tam wrzucono takiego nieszczęśnika. Sam się z takiego pomieszczenia wydostać nie mógł i czekała go okrutna śmierć, spowodowana i głodem, i pragnieniem, i owadami, które roiły się w takich właśnie pomieszczeniach. Więc jego los niejako został przypieczętowany. Ale pojawił się obcy człowiek, przedstawiciel innego narodu imieniem Malkiasz. I on właśnie, kiedy dostrzegł nieszczęście Jeremiasza, zwraca się do króla z prośbą o łaskę, o uwolnienie go. I król lituje się nad Jeremiaszem i życie Jeremiasza tym razem zostaje ocalone. I czego nas uczy ta historia? Można na nią spojrzeć na kilka sposobów. Pierwsza nauka to być może my też przypominamy czasami tego proroka Jeremiasza, kiedy wpadamy w bagno jakichś swoich złych przyzwyczajeń, słabości, grzechów. Może to jest symbol jakiegoś rodzaju problemów, nieszczęścia życiowego, w którym się znajdujemy.
Wiemy jedynie, że jest to taki stan, w którym po prostu nie mamy ochoty żyć, kiedy to życie staje się tylko pustą egzystencją, wielkim cierpieniem. I dobrze, gdyby w naszym życiu pojawił się ktoś taki jak Malkiasz, kto zauważy to nasze nieszczęście, wyciągnie pomocną dłoń, zorganizuje pomoc. Być może byliśmy w takiej sytuacji, doświadczyliśmy takiej pomocy od kogoś. A może to my sami mamy być jak taki Malkiasz. Gdy potrafimy dostrzec człowieka w jakimś wielkim życiowym nieszczęściu. To byłby pierwszy sposób spojrzenia na tą historię. Inny. Ponownie staramy się w tym człowieku Jeremiaszu zobaczyć siebie samych, nie radzących sobie z własnymi słabościami, grzechami, może nałogami. I zdajemy sobie sprawę z tego, że bez pomocy z zewnątrz poradzić sobie z tym już nie możemy, że czeka nas co najmniej duchowa śmierć. Jakkolwiek nie spojrzeć na tą historię, to kolejne dzisiejsze czytania pokazują nam, że tak właśnie może być, że grzech może spowodować nasze wielkie nieszczęście, może nam odebrać chęci do życia i zupełnie nie wiemy, jak sobie z nim pomóc. Ale jednak drugie czytanie pokaże nam, że w jakichkolwiek nie znajdowalibyśmy się okolicznościach, jesteśmy zobowiązani do walki z tym grzechem, który, jak pisze autor listu do Hebrajczyków, może przypominać wielki ciężar, który ktoś na nas zrzucił, przygniótł nas tym ciężarem. Ale mamy zebrać w sobie wszystkie siły i pokonać tę słabość. To ma być walka dosłownie, aż do krwi, na śmierć i życie. O tym mówi do nas ostatnie zdanie. Jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi. A więc jest to właśnie symbol walki zaangażowanej. Apostoł słusznie zauważa, że często żyjemy w grzechach i akceptujemy te grzechy, akceptujemy swoje słabości, różnego rodzaju zniewolenia. I potem, ponieważ nie podejmujemy walki, często jest to walka jakaś pozorowana, dochodzi do jeszcze większego nieszczęścia. I nieraz przychodzimy, skarżymy się, czy to do kapłanów przy okazji spowiedzi, czy przy innych okolicznościach, może też do zwykłych naszych bliskich przyjaciół. Skarżymy się. Nie radzę sobie ze swoim życiem, nie radzę sobie z moimi problemami. Jest jakiś problem, który mnie dręczy. Nie ma już dla mnie pomocy. Czy rzeczywiście tak jest, że nie ma dla nas żadnej pomocy?
Myślę, że przede wszystkim większość naszych problemów związanych z naszymi słabościami, z którymi sobie nie radzimy, wynika z braku podstawowej, elementarnej dyscypliny w naszym życiu. Dyscypliny w dwóch płaszczyznach. Pierwsza to płaszczyzna modlitwy. Kiedy człowiek się nie modli, demony natychmiast interesują się takim człowiekiem i wyszukują jego słabych punktów i uderzają bardzo precyzyjnie w nasze słabości. I wtedy nasze życie staje się bardzo skomplikowane. Już nie przypomina życia przeznaczonego dla człowieka, to znaczy życia, w którym człowiek jest wolny, raduje się, cieszy, ale właśnie przypomina taką smutną egzystencję. Tak się właśnie dzieje, kiedy brakuje systematyczności w modlitwie, kiedy ta modlitwa po prostu jest gdzieś tam od czasu do czasu, ale niewiele z niej wynika. Demony wykorzystują naszą niefrasobliwość, wykorzystują brak dyscypliny w tych postanowieniach, aby się modlić konkretnie i modlić się też o jakichś porach, czy w modlitwie poświęcać odpowiednio wiele czasu. Ta druga płaszczyzna, gdzie brakuje nam dyscypliny i która też decyduje o tym, że trudno nam jest wydostać się z naszych grzechów, to jest brak codziennych wyrzeczeń. Zauważmy, jak dzisiaj w ogóle jest zaniedbywanie, odmawianie sobie czegokolwiek. Jak wielu ludzi nawet to minimum, które ustanowił Kościół, polegające na tym, że w piątki nie jemy mięsa, zupełnie sobie lekceważy, zapomina o tym. A to przecież nie tylko o to chodzi, żeby raz w tygodniu pamiętać o tym, że mam się od czegoś powstrzymać. To ma być nasza codzienna praktyka. Codzienna i nawet praktykowana wiele razy w ciągu dnia. Dopiero wtedy możemy powiedzieć, że jest w nas ten duch wyrzeczenia, że jest w nas pragnienie dyscypliny. Dlaczego to jest takie ważne? Bo sam Jezus o tym uczy. Mówi, pewne demony wyrzuca się tylko modlitwą i postem. Więc ktoś na przykład powie, że a ja modlę się bardzo dużo, chodzę co niedzielę na mszę, może nawet chodzę codziennie na mszę, może i codziennie odmówię różaniec, a jednak wciąż mam problem z jakąś słabością. Dlaczego tak się dzieje? Bo być może brakuje tych konsekwentnych, codziennych wyrzeczeń. A więc na czym polega ta dyscyplina? Na tym, co Słowo Boże określa mianem zapierać się samego siebie. Mówić sobie nie, sprzeciwiać się swojej własnej woli, swoim pragnieniom. A więc mam ochotę na coś, bo na przykład jest upał, idę ulicą, widzę, ktoś je loda, więc ja mam ochotę, żeby też sobie kupić tego loda. I czy jest w nas na tyle dyscypliny, żeby powiedzieć sobie jednak nie, może tym razem odmówię sobie tej przyjemności. Może ktoś ci proponuje jakąś inną przyjemność, a ty jak na to reagujesz?
Na pewno warto ćwiczyć się w takich drobnych, codziennych wyrzeczeniach, żeby móc później podjąć duchową walkę z tym, co jest prawdziwą pokusą pochodzącą od złego ducha. Z tym jest nam nieraz bardzo trudno i to można powiedzieć, od razu widać. Od razu widać po naszym życiu, po naszych codziennych wyborach. My też jako kapłani często widzimy, jeżeli ktoś przychodzi z jakimiś grzechami, czy tam przypadkiem nie ma problemu braku dyscypliny. I pewien mężczyzna opowiadał, że najtrudniejszą pokutę, jaką otrzymał na spowiedzi, było to, że ksiądz mu kazał przez 3 kolejne dni równo o godzinie 15 odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia. I ten mężczyzna mówił, a nie może to być jakaś inna godzina? Nie, to ma być godzina 15. Równo godzina 15. No ale ja nie mogę, bo wiem, że będę miał jakieś zajęcia, sprawy, będzie mi to bardzo trudno poprzekładać. No widzisz, człowieku, to właśnie o to chodzi. Żebyś ty w końcu podporządkował coś innej sprawie, ważniejszej, coś podporządkował modlitwie. Ty się musisz tego nauczyć. Bo jeżeli nie, to ty nigdy nie nauczysz się dyscypliny. Zawsze ta modlitwa będzie gdzieś spychana na koniec dnia. I zauważmy, jeżeli nasza modlitwa nie będzie miała konkretnego miejsca, czasu, konkretnej godziny ustalonej przez nas, to najczęściej jej w ogóle nie ma. To gdzieś tam może spada na koniec dnia i też tak tylko na chwilę. I z tego właśnie szatan się cieszy, bo nic nas nie chroni. Więc bardzo ważna jest ta dyscyplina. I coraz więcej osób na szczęście przychodzi i pyta, no to jak w takim razie można zadbać o taką dyscyplinę? Jak sobie wyrobić tą dyscyplinę duchową? Oczywiście to, co teraz będę mówił, to tak bardzo pokrótce, bo można by na ten temat mówić długo, ale przede wszystkim pamiętajmy o metodzie małych kroków, że nie da się zmienić całego życia od razu. Chcę zmienić swoje życie, chcę walczyć ze wszystkimi moimi wadami, słabościami, nałogami. To jest po prostu niemożliwe. Skup się na początku może na jakiejś jednej sprawie. Jeśli na przykład masz problem z porannym wstawaniem o jakiejś konkretnej godzinie, to niech będzie właśnie to. Jeżeli się spóźniasz, może właśnie z tym trzeba walczyć. Jeżeli się objadasz, no to na tym się skup, żeby trochę sobie ograniczyć to jedzenie. Ale niech to będzie jedna rzecz, ale bardzo konsekwentnie kontrolowana przez ciebie i praktykowana. I tak samo jeżeli chodzi o modlitwę. Zacznij od postanowienia, że konkretnie o jakiejś tam godzinie odmawiam jakąś modlitwę. Potem dołóż do tego może kolejną godzinę, jeszcze kolejną. Ktoś pyta, to ile ma być tej modlitwy w ciągu dnia? Jakby ktoś się domagał, ile tej modlitwy powinno tak rzeczywiście być, żeby to miało ręce i nogi, no to tak bym odpowiedział, żeby przynajmniej te 20 minut dziennie zadbać, żeby było tego czasu na modlitwę. Można się zastanowić, czy tyle czasu tej modlitwie poświęcamy. Ale to jest chyba takie minimum, które rzeczywiście może przynieść jakiś dobry owoc w naszym życiu.
Jak się domyślamy, i to jest kolejny krok w tej dyscyplinie, to trzeba sobie zaplanować. Spontanicznie nic z tego nie wyjdzie. Najlepiej planować sobie dzień wcześniej, kiedy już wiem, co mnie czeka kolejnego dnia, jakie będę miał obowiązki. No to w takim razie planuję o tej, o tej godzinie modlitwa. Chcę także postanowić sobie, że jutro jakieś konkretne wyrzeczenie, może dwa, może trzy, ale to musi być zaplanowane. I kolejny dzień przeżywam, pamiętając od początku o tym, co zamierzyłem. To musi być strategia. Bez strategii nie ma wygranych walk. A więc tutaj trzeba postąpić bardzo rozsądnie, racjonalnie i w przemyślany sposób. I też kiedy dzień mija, trzeba się z tego rozliczyć przed sobą, przed Panem Bogiem. I tutaj przychodzi z pomocą rachunek sumienia. Dalej, na pewno w dyscyplinie pomoże nam stworzenie sobie odpowiedniej przestrzeni do modlitwy, bo jeżeli się będziemy modlić byle gdzie, gdzie popadnie, to też z takiej modlitwy nigdy nic nie wyniknie. Dobrze może, żeby to było jakieś miejsce we własnym domu, ale też jak niektórzy mają w zwyczaju, na przykład idąc do pracy czy wracając z pracy, że nawiedzają sobie wtedy kościół, kaplicę i wtedy poświęcają jakiś czas na modlitwie. Jeżeli to jest zaplanowane, jeżeli to jest właśnie ich sposób na zadbanie o to właściwe miejsce do modlitwy, w którym nic nie będzie ich rozpraszać, no to bardzo dobrze. Ale też wielu by powiedziało, że no my takich możliwości to za bardzo nie mamy, jeżeli już to modlić się w domu, ale no w domu na przykład mamy małe dzieci, one rozpraszają, zajmują nam czas, uwagę, więc jak my możemy sobie taką modlitwę planować? Więc też z pomocą przychodzą inni małżonkowie, którzy ten temat sobie już zdążyli jakoś przepracować i słyszałem świadectwo niedawno pewnych małżonków, którzy powiedzieli, mając czwórkę małych dzieci, że my po prostu się umawiamy. Idzie mąż do żony i mówi: kochanie, ja teraz na 15 minut zamykam się w pokoju, bo chcę się modlić. Proszę, zajmij się teraz dziećmi. A potem wymieniają się. Ona mówi mężowi to samo. I co więcej, dzieci są informowane. Tatuś idzie teraz się modlić. Jesteśmy teraz cicho, nie przeszkadzamy. I te dzieci zauważają, że to jest coś szczególnego, jakiś szczególny moment, kiedy nie wolno przeszkadzać modlącej się mamie czy tatusiowi, że on spotyka się z samym Bogiem i same też uczą się respektu dla tego czasu modlitwy, że to jest coś wyjątkowego. Inaczej same przeżywają tą wspólną z rodzicami modlitwę. Jeżeli dzieci są tego uczone, na pewno też, myślę, będą inaczej traktowały czas modlitwy.
Jeżeli mówimy o tym rozpraszaniu się na modlitwie, wiem, że dzisiaj bardzo popularne jest korzystanie z telefonów komórkowych, no bo przecież tam są różne aplikacje z modlitwami. Na pewno to pomaga w pewnych sytuacjach, ale w trybie samolotowym. Bo jeżeli będzie dostęp do sieci, w każdym momencie telefon może zadzwonić, przychodzą wiadomości, SMS, no to trudno, żeby nas to nie rozpraszało. I z takiej modlitwy nic nie będzie. Mimo wszystko najlepsze są klasyczne modlitewniki w formie książek. Warto też zadbać o motywację, właściwą motywację. Tak jak na przykład dla sportowca taką motywacją jest jakaś czekająca go nagroda, tak dla nas tą motywacją ma być nasze zbawienie, niebo. Ale przede wszystkim miłość do Jezusa, okazanie Mu tej miłości, okazanie Mu swojej uwagi, poświęcenie Mu czasu. Może to też być taka motywacja bardziej ludzka, to znaczy ta, która potrafi dostrzec, że kiedy pracujesz nad sobą, wyrabiasz w sobie dyscyplinę, to też poprawiasz swoje stosunki, na przykład w małżeństwie, w rodzinie, bo jeżeli wypomina ci mąż, żona, że nie wywiązujesz się ze swoich obietnic, ze swoich obowiązków domowych, obiecałeś, że naprawisz to i już kolejny tydzień to ta sprawa stoi w miejscu. No to jeżeli jesteś człowiekiem zdyscyplinowanym, no to już bardziej ostrożnie szafujesz słowami, a jak już coś obiecasz, to to zrobisz. Bo dla człowieka zdyscyplinowanego obietnica jest czymś świętym. I wtedy, tak jak powiedziałem, to na pewno poprawi jakość życia małżeńskiego, jeżeli każdy pamięta o swoich obowiązkach i chce się z nich dobrze wywiązywać. Jeżeli też owocem tej pracy nad sobą dyscypliny, walki z nałogami, ze słabościami będą konkretne zmiany w swoim trybie życia, funkcjonowania, w odżywianiu się, no to też będzie miało wpływ na nasze ciało, na to, czy się będziemy lepiej wysypiać, czy będziemy mniej chorować. Może jeżeli jest problemem, nie wiem, papierosa, alkohol, no to kiedy z tego zrezygnujemy, z pewnością to też wpłynie na nasze zdrowie i po prostu zauważamy, że lepiej funkcjonujemy, że komfort naszego życia jest inny i to też nas w jakiś sposób motywuje i warto o tym pamiętać. Kiedy też chcemy pracować nad swoją dyscypliną, warto otaczać się zdyscyplinowanymi ludźmi. I nic tak nie motywuje, jak obecność takich ludzi koło nas. Jeżeli nas tacy ludzie denerwują, no to znaczy, że mamy potężny problem z dyscypliną. Ale tak jak powiedziałem, dla nas na pewno obecność takich ludzi będzie czymś mobilizującym. W Kościele są różnego rodzaju wspólnoty, przeznaczone czy to dla mężczyzn, czy dla kobiet, w których spotykają się i mogą też wymieniać swoimi postępami na drodze rozwoju duchowego. Chyba takim najbardziej klasycznym przykładem to byłyby wspólnoty domowego kościoła, gdzie raz na miesiąc małżonkowie spotykają się i mówią, jak postępują na drodze na przykład swoich zobowiązań małżeńskich, czyli na przykład codziennej modlitwy, pracy nad sobą, jakimiś swoimi wadami. I raz na miesiąc trzeba powiedzieć w obliczu kilku innych małżeństw, czy coś udało się postąpić, czy też może nie, jak to niektórzy mówią, że no stoimy w miejscu. Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak stanie w miejscu. Człowiek albo idzie do przodu, albo się cofa. Nigdy nie stoimy w miejscu. W żadnej przestrzeni nie ma stania w miejscu. Więc warto o tym pamiętać. Ale też zdajemy sobie sprawę z tego, że można być w takich wspólnotach i wiele może z tego nie wynikać dla nas, bo też takie przypadki znam, na przykład wspomnianego domowego kościoła, że się spotykali tacy małżonkowie i od wielu, wielu miesięcy, może nawet lat mówili sobie wzajemnie, no u nas niestety ciągle ta sprawa stoi w miejscu. Ciągle mamy problem ze wspólną modlitwą, ciągle mamy problem z tym i z tamtym. No pytanie dlaczego? Dlaczego przez tyle miesięcy, lat, w cudzysłowie, stoicie w miejscu? Bo trzeba to wszystko traktować bardzo poważnie. I też myślę, że warto przekierować swoje myślenie z tego, co jest naszą wadą, słabością, grzechem, na to, co jest naszą cnotą, nad którą chcemy pracować. To jest mała rzecz, zmiana w myśleniu, ale dużo też zmienia w naszym postępowaniu. Są takie osoby, które tak bardzo koncentrują się na jakiejś swojej słabości, grzechu, że już nie są w stanie pomyśleć, że z nich może być coś dobrego, że mogą wypracować w sobie coś pozytywnego. A tutaj ta zmiana w myśleniu dużo też zmieni. Są takie osoby, które jak to słyszą, mówią, że u mnie to się nic nie sprawdzi. Już to wszystko próbowałem. Nie jestem w stanie wywalczyć jakiejkolwiek dyscypliny u siebie. I zadają pytanie, dlaczego tak właśnie jest. Pomijam celowo sprawy związane z problemami emocjonalno-psychicznymi. Na pewno tutaj nie jeden psycholog mógłby się wypowiedzieć bardzo kompetentnie, dlaczego właśnie u takich osób mogą być problemy z dyscypliną, chociaż jako kapłan to jednak muszę powiedzieć, że dzisiaj zbyt szybko się feruje takie wyroki, że to jest problem, jakieś zaburzenie psychiczne. I często się na przykład wypisuje takie orzeczenia na przykład dzieciom, młodym ludziom, że no tutaj takie zaświadczenie, że dziecko ma jakąś tam dysfunkcję i tak dalej. I tam mnóstwo takich karteczek z różnego rodzaju dys, dys, dys. A może czasami to tym dzieciom brakuje dyscypliny, a nie kolejnego orzeczenia jakiejś dysfunkcji. Brakuje dyscypliny, bo w życiu ich rodziców nie ma dyscypliny. Bo oni sami nie potrafią od siebie wymagać, więc Jak ich dziecko ma tutaj normalnie funkcjonować w dyscyplinie. Więc o wiele łatwiej niektórym jest pójść do psychologa, żeby wypisał jakiś świstek, kartkę, niż po prostu wziąć się do pracy nad samym sobą. Owszem, nie chcę tutaj bagatelizować tematu, bo są takie przypadki, kiedy mogą się pojawić takie dysfunkcje, one rzeczywiście mogą być problemem. Ale ja też zauważam i to radzę rodzicom, jeżeli twoje dziecko uważasz, że ma jakąś taką dysfunkcję, a na przykład nie modli się, nie przystępuje do sakramentów, spowiedzi, komunii świętej, nie chodzi na mszę, no to ja bym wątpił, czy to jest sprawa psychiczna, czy to raczej nie jest sprawa duchowa. Owoc tego, że twoje dziecko jest poza sakramentami, poza pomocą Bożą. Bo jeżeli do tego wróci, do praktyk modlitwy, do sakramentów, może się nagle okazać, że wiele się zmienia i że to jednak nie są jakieś zaburzenia psychiczne. Trzeba zaczynać zawsze od Pana Boga. Ale wracając do tego, dlaczego nieraz są problemy z dyscypliną? Bo mamy nierealne wymagania wobec samych siebie. Za dużo chcemy od razu zmienić wszystko. To jest po prostu niemożliwe. To tak jakby człowiek, który raz był w górach, w jakichś Beskidach, chciał po kilku miesiącach pojechać w Himalaje. I najlepiej, żeby od razu wejść na jakiś ośmiotysięcznik. To nie dojdzie nawet do 4000. No a my nieraz tak byśmy chcieli. To jest po prostu niemożliwe. Więc kiedy człowiek narzuci sobie zbyt dużo, to po prostu z tego nic nie wychodzi. Po drugie, brakuje nam troski o przestrzeń. Dzisiaj jest bardzo poważnym problemem na przykład uzależnienie od internetu, od komórek, od w ogóle tego cyfrowego świata. Jeżeli cały czas będziesz miał do tego dostęp, jeżeli na jakiś czas nie usuniesz ze swojego domu tego właśnie wszystkiego, co jest twoim problemem, to nigdy z tego problemu nie wyjdziesz. Dopóki w domu alkoholika jest alkohol, on będzie alkoholikiem i będzie miał problem z alkoholem. On musi na jakiś czas po prostu oczyścić swoją przestrzeń. Dalej na pewno wielki problem z dyscypliną mają osoby niecierpliwe, a to jest nasz problem, można powiedzieć, zbiorowy, społeczny. Dziś jesteśmy społeczeństwem ludzi bardzo niecierpliwych, przyzwyczajeni do tego, że wszystko jest od razu, od ręki, natychmiast, zaraz. Wszystko, jak to się mówi, załatwić w jednym momencie. Są pewne sprawy, których po prostu się załatwić od ręki nie da. A już na pewno, jeżeli chodzi o pracę nad samym sobą. Na pewno też problemem jest złe środowisko, które może być obok nas. Ludzie, koledzy, koleżanki, przyjaciele, którzy, jak to się mówi, ściągają nas w dół. I tutaj nasza mądrość, bez względu czy jesteś nastolatkiem, czy dojrzałym, dorosłym mężczyzną, czy kobietą, mądrość nasza, żeby takich ludzi eliminować ze swojego otoczenia, bo to jest bardzo toksyczne środowisko. Z tego nic nie będzie. Im szybciej takich ludzi wypatrzysz wokół siebie i spowoduje, że nie będziesz miał z nimi nic wspólnego, tym lepiej dla ciebie. Na pewno też jest problem w dyscyplinie ludzi, którzy Jak to się mówi, przechodzili w dzieciństwie jakąś tresurę, od których wymagano dyscypliny i egzekwowano ją w bardzo brutalny sposób. Myślę, że już dzisiaj to pokolenie problemu nie ma, ale może obecni tu starsi to pamiętają, jak to było i mają jakiś uraz do samodyscyplinowania się, bo im się to kojarzy z jakimiś brutalnymi karami. No na pewno trzeba tę sprawę przepracować. Dzisiaj raczej jest odwrotny problem braku jakiejkolwiek dyscypliny w wychowywaniu. No i też jeżeli nie myślimy o Panu Bogu, jeżeli w naszym życiu jest tylko doczesność, rozrywka, przyjemności, no to też trudno, żeby mieć w sobie jakąkolwiek dyscyplinę. I tutaj na pewno wielki problem ludzi, którzy się nie spowiadają. Bo spowiedź jest pierwszym punktem, w którym dochodzi do konfrontacji tego, w czym postąpiliśmy, co zrobiliśmy, a czego zabrakło. I tak jak na przykład jest jakiś sportowiec, ma regularne spotkania z trenerem, pokazuje mu trener wyniki, postępy. Profesjonalny sportowiec wie, że sam nie jest w stanie zinterpretować swoich postępów. Musi być ktoś obok, obiektywny. I tutaj właśnie jest konfesjonał, jest kapłan i łaska dodatkowo sakramentalna, czyli Jezus Chrystus. Jeżeli ktoś mówi, że ćwiczy się w dyscyplinie, a spowiada się raz na rok, dwa razy na rok, może trzy razy na rok, tam nie ma żadnej dyscypliny, gwarantuję. Bo to po prostu nie istnieje, żeby sobie samemu być sędzią we własnej sprawie. To minimum to jest przynajmniej raz na miesiąc, jeżeli chcemy rzeczywiście powiedzieć, że pracujemy nad własną dyscypliną. I podsumowując, ktoś może powiedzieć, no ja staram się pracować nad sobą i są może nawet jakieś postępy, ale ataki przyszły z najbardziej nieoczekiwanej strony, ze strony moich bliskich, rodziny. Bo im się nagle nie podoba, bo się zacząłem więcej modlić, bo zacząłem chodzić częściej do kościoła. Coś ty się nagle taki święty zrobił, do zakonu idziesz, na księdza chcesz iść. Wcześniej ci nie przeszkadzało, że jak jeździliśmy na wakacje, to nie chodziliśmy na mszę, to teraz, jak gdzieś jedziemy, to nagle, że niedziela, to na mszę świętą, co ci się stało? Wcześniej z nami piłeś, nie było problemu, wódka, piwko, a teraz nagle odmawiasz raz, drugi, no co się z tobą dzieje? I potem coraz więcej wrogości, coraz więcej agresji. Pan Jezus przepowiedział, że tak właśnie będzie w życiu człowieka, który naprawdę chce pracować nad sobą, który chce iść za Nim. Powiedział, przyszedłem ogień rzucić na ziemię.
Przyszedłem przynieść rozłam. Odtąd pięcioro będzie podzielonych w jednym domu, trzech stanie przeciw dwojgu, ojciec przeciw synowi, syn przeciw ojcu, matka przeciw córce i tak dalej, i tak dalej. Tak więc możemy liczyć się z tym, że będą osoby, którym się to będzie nie podobało, że my chcemy tej dyscypliny i od siebie, i od swoich bliskich, że to będą najbliższe nam osoby, ale nie wolno się zrażać. Tu trzeba być bardzo konsekwentnym i przez postęp widoczny w naszym życiu mamy właśnie te osoby przekonać, że to jest jedyna słuszna droga. I dziś ci, którzy się z ciebie śmieją, być może kiedyś przyjdą do ciebie i zapytają: dobra, widzę, że u ciebie w życiu jest w porządku, bo u mnie to jest beznadziejnie. Powiedz mi, co mam zrobić. Bo ty wiesz, jak sobie poradzić z tymi problemami, w których kiedyś byłeś, a dzisiaj już ich nie masz. Więc prośmy Pana Boga, aby ta dyscyplina, która będzie obecna w naszym życiu, rzeczywiście zmieniała to nasze życie i także była widoczna dla innych żyjących obok nas.